Solidarność ma nowego przewodniczącego. 25. Krajowy Zjazd Delegatów wybrał na to stanowisko Piotra Dudę, szefującego od 8 lat regionowi Śląsko-Dąbrowskiemu Związku.
30 lat to jest najlepszy moment na to, żebyśmy sobie powiedzieli jako Solidarność, że czas na tą równowagę między historią a sprawami bieżącymi.
Zjazd w jubileusz 30-lecia związku odbył się w kompleksie Hali Stulecia we Wrocławiu.
Ja sam wyrosłem z Solidarności, także ogromnie się cieszę.
Wybór poprzedziła dyskusja nad programami ustępującego i aspirującego do przywództwa w związku.
A przewodniczący Komisji Krajowej powinien być bardziej arbitrem, a nie stroną w tym wszystkim. I tylko o to chodzi.
W programach nie było zasadniczych różnic. Obaj kandydaci podkreślali, że najważniejsza jest obrona praw pracowniczych i zachęcanie do wstępowania w szeregi związku młodych pracowników.
Jedność w Solidarności, obrona stałego stosunku pracy i obrona przed przerzucaniem ciężarów kryzysu na najsłabszych.
Być bliżej członków związku na dole. Druga sprawa to jest właśnie związek a polityka i trzecia sprawa bardziej większa ekspansja, jeżeli chodzi o ogólnie rzecz biorąc informacje.
Dzień rozpoczęcia zjazdu to również ważna data dla ruchu SKOK. 21 października obchodzony jest Międzynarodowy Dzień Kas Kredytowych.
Życzę Państwu owocnych obrad i jeszcze raz dziękuję Solidarności.
Prezes Kasy Krajowej po raz pierwszy został zaproszony do wystąpienia podczas zjazdu związku. Organizację Spółdzielczości Finansowej i ruch Solidarności łączy historia.
Powstała dzięki Solidarności, została stworzona przez ludzi Solidarności, jest bardzo blisko Solidarności i chce być bardzo blisko Solidarności.
Polskie kasy kredytowe powstały dzięki takim ludziom jak Andrzej Konecki, działacz związku, obecnie przewodniczący Sekretariatu Przemysłu Chemicznego Komisji Krajowej. 15 lat temu zakładał pierwszy SKOK w Opocznie.
Jeżeli my jako związek wspieramy tego typu instytucję, która jest, można powiedzieć, wolnym bankiem, to wspieramy także swego rodzaju przedsiębiorczość.
Świętej pamięci prezydent profesor Lech Kaczyński wielokrotnie mówił o tym, że spółdzielcze kasy oszczędnościowo-kredytowe są tym najpiękniejszym dzieckiem Solidarności i są najważniejszą, największą organizacją społeczną, która powstała po 1989 roku.
Ruch SKOK angażuje się również w wiele inicjatyw związkowych, czego przykładem była nagroda za wsparcie wyścigu Solidarności i Olimpijczyków, który związek organizuje, a SKOK wspiera finansowo. Nowy przewodniczący związku nie ma wątpliwości, że ta współpraca będzie trwać.
Nasi członkowie przynależą do różnych skoków i uważam, że jest to bardzo, bardzo potrzebne, szczególnie w dużych zakładach pracy. One są umocowane przy dużych hutach, przy dużych kopalniach.
A uczciwa oferta usług finansowych i wsparcie działań związku zawsze będzie tam dobrze odebrane.